Pilny przekaz od Pana Jezusa Króla Polski i Wszechświata do wszystkich. Wezwanie do postu i szczególnej modlitwy w pierwszy piątek, 5 lutego 2021 roku. Ja Jezus Chrystus Król Polski i Bóg w drugiej osobie Trójcy Przenajświętszej, wzywam wszystkich do postu w pierwszy piątek lutego, w intencji przebłagania Trójcy Przenajświętszej i Matki Bożej za grzechy narodu polskiego, a wieczorem również w ten jeden dzień w tej samej intencji o godzinie 20, Różaniec Święty, tajemnice chwalebne oraz koronka do miłosierdzia Bożego. Na to Polsko, błogosławi Wam całe Królestwo Boże, liczymy na Was. Chrystus Król Polski i Wszechświata. Wspólnoty w posłudze oraz domy modlitwy świętego Jana Pawła II. Przypominamy, że po koronacji Jezusa na Króla Polski w Świebodzinie 31 października 2020 roku wiele osób realizuje wołanie Króla Polski i modli się codziennie o godzinie 20 w intencji dziękczynnej za przyjętą intronizację. W tym ciągu modlitw, jeden dzień ma być wyjątkiem, jeśli chodzi o treść intencji. Gdy nadejdzie dzień 5 lutego 2021 roku, w tym dniu zawieszamy intencję dziękczynną za intronizację, a pościmy cały dzień w różnych formach oraz o godzinie 20 odmawiamy różaniec, tajemnice chwalebne oraz koronkę do Bożego Miłosierdzia, w intencji przebłagania Trójcy Przenajświętszej i Matki Bożej za grzechy narodu polskiego. Z wielką odpowiedzialnością przyjmujmy wielki apel Chrystusa Króla Polski o post, o modlitwę różańcową i koronkę do Bożego Miłosierdzia za Polskę w pierwszy piątek lutego bieżącego roku. Prosimy wszystkie domy modlitwy świętego Jana Pawła II, całe przymierze Bożej Miłości, wszystkie wspólnoty religijne działające w naszej ojczyźnie i wśród Polonii, wszystkich wyznawców Chrystusa, o szczególną mobilizację duchowo-osobową, poprzez powyższą ofiarę postno-modlitewną. Przekazujmy tą informację jeden drugiemu, gdzie się tylko da i twórzmy 5 lutego bieżącego roku w naszych domach największe w dziejach Polski modlitewne zjednoczenie narodowe. Zbudźmy się ze snu i przystąpmy do wspólnej platformy modlitewnej. Ta formacja nigdy nie zawiedzie i wierzymy mocno, że ochroni Polskę. Do każdej rodziny niech dotrze ta informacja, pilny przekaz od Pana Jezusa Króla Polski i Wszechświata do wszystkich. Wezwanie do postu i szczególnej modlitwy w pierwszy piątek lutego. Szczegóły www.domymodlitwyjp2.pl.